Dupy na pewno ci nie da na pierwszym spotkaniu. Nie łudź się, to porządna kobieta. A to, że na fotkach cycki na wierzchu, dupa wypięta i dziecko w tle, to chuj tam. Kto by się przejmował szczegółami? Każdy tak robi. Albo ty, pajacu. Każda fotka bez koszulki. I te kurwa dzióbki. Ja pierdolę. Koleś prawie 40 lat na karku, a z filtrów korzysta jak jakiś kurwa małolat. A później się dziwi, że żadna szanująca się kobieta nie spotka się z takim pustakiem. Dotyczy to również kobiet. Skoro na twoim profilu widnieją tylko seksowne zdjęcia, to nie spodziewaj się od kolesia jakichś rozmów na poziomie. Wysłał ci zdjęcie chuja? O wow! A czego się spodziewałaś? Czegoś innego? Na każdej fotce dupa i cycki, pod kątem robione, by seksualność była jeszcze bardziej podkreślona. To jak ten koleś ma na ciebie patrzeć? Patrzy jak na mięso do bzykania. I cały ten Tinder i Badoo, inne randkowe portale. Mimo iż zamiar był i dla niektórych nadal jest ok, to niestety dla większości jest to tylko platforma, aby podbudować swoje ego. Większość dziewczyn i tak nie jest zainteresowanych spotkaniem. Jak jest match, liczy się kolejny obserwator na Instagramie, a później kurwa lament. Jak partnera nie było, tak go nie ma.